Tak. Oczywiście nie da się wręczyć nagrody wszystkim, dlatego że i pan prezes, i pani prezeska wręczają nagrodę symbolicznie. Ona oczywiście będzie dla całej grupy. Jeżeli chcecie, to mamy bardzo mały ten mikrofon, a was jest tak wiele, ale to jest bardzo budujące, ale zapraszamy. Mikrofon jest wasz.
Jesteśmy niesamowicie wzruszeni i wdzięczni z powodu tak olbrzymiego wyróżnienia, jakim jest nagroda imienia Tischnera. I zarazem jesteśmy bardzo dumne, ponieważ czujemy, że ta nagroda to jest po prostu też wyrazem takiego olbrzymiego wsparcia ze strony państwa, wsparcia dla naszych działań, ale też niezgody na niehumanitarne traktowanie uchodźców i uchodźczyń przez władze naszego państwa, co ma miejsce na pograniczu. Bo Grupa Granica to jesteśmy my wszyscy. To jest olbrzymi ruch społeczny działający na rzecz udzielania pomocy humanitarnej na polskim pograniczu, ale też dalej, w drodze i w zaczynaniu nowego życia przez uchodźców. Biorą w nim udział organizacje społeczne, biorą w nim udział osoby mieszkające lokalnie i udzielające tej pomocy uchodźcom lokalnie. Biorą w nim udział też wolontariuszki i wolontariusze, którzy dojeżdżają na Podlasie, żeby tam świadczyć pomoc. Ale to są także te osoby, które nie działają bezpośrednio na pograniczu. To są prawniczki, tłumacze, osoby, które przygotowują zupy i wysyłają je po prostu do baz wolontariackich, dzięki czemu możemy do lasu iść po prostu z ciepłym jedzeniem. To są ludzie, którzy przygotowują paczki z jedzeniem, z ubraniami, z zabawkami, które to paczki są później wysyłane dla uchodźców i uchodźczyń zamykających w polskich, już na terenie Polski w ośrodkach strzeżonych, które mają po prostu więzienny rygor. I to po prostu jesteśmy my wszyscy, którzy tutaj reprezentujemy ten cały ruch.
Możemy mówić przez kolejny rok, co się dzieje na granicy, ale chciałem Państwu powiedzieć, bo 7 lat byłem wojewodą podlaskim i powiem, że budując przejścia graniczne, budując system zarządzania kryzysowego, mogę dowieść każdemu, że można chronić nasze granice, jednocześnie zachować ludzką, humanitarną twarz i nie pozwolić ludziom cierpieć. A spotyka nas to, że wolontariusze i ratownicy chodzący z takimi ciężkimi plecakami, dzisiaj nawet bez zupy, bez pełnego termosu, a można zobaczyć jakiś ciężki, chodzący z czarnymi torbami medycznymi, żeby się nie świeciły, musimy chować się przed służbami, bo ktoś mówi, że jesteśmy jak przestępcy, bo ktoś mówi, że jesteśmy użyteczni idioci, a głowa państwa nawet mówi, że jesteśmy durniami. To chciałem powiedzieć, że cokolwiek się nie będzie działo, nie odpuścimy ani dnia, ani godziny, żeby dzieci, kobiety i ludzie nie umierali na granicy na polsko-białoruskim pograniczu, bo nie mogą. Nie mogą ludzie cierpieć. Można to wszystko zrobić humanitarnie.
Proszę Państwa, Grupa Granica to ludzie, którzy starają się działać na wielu płaszczyznach. Ja jestem reprezentantką Stowarzyszenia Egala, które wspiera pacjentów, cudzoziemców, którzy trafiają do szpitala. Działam w hajnowskim szpitalu, gdzie mieszkam od ponad roku. Przychodzę do nich, wspieram rzeczowo, udzielam porad prawnych, mimo że prawnikiem nie jestem, nabyłam tego doświadczenia teraz od roku czasu po prostu, aby cudzoziemcy jak najlepiej poczuli się w naszym kraju, gdzie zostali zostawieni sami. Trafiają w brudnych ubraniach, trzeba im dostarczyć wszystko i chcemy, żeby się czuli godnie. Dlatego wspieramy ich po prostu najlepiej jak możemy i dziękuję bardzo za to, że Państwo doceniają nas.